Witam Państwa bardzo serdecznie na tej dzisiejszej uroczystości z okazji odzyskania niepodległości. Serdecznie witam pana senatora Rzeczpospolitej Ryszarda Majera. Witam wszystkich przedstawicieli placówek oświatowych, jednostek organizacyjnych, pracowników Urzędu Miejskiego, stowarzyszenia, organizacje pozarządowe i przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie witam wszystkich mieszkańców Blachowni. Szanowny Panie Senatorze, wielebny księże, drodzy zgromadzeni na dzisiejszej uroczystości. Jak co roku, jedenastego listopada spotykamy się przy pomniku ofiar terroru hitlerowskiego pod biało-czerwoną flagą, by po wspólnej modlitwie uczcić kolejną, w tym roku dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Narodowe Święto Niepodległości to wyjątkowy dzień. Mimo że przypomina nam o tragicznych kartach historii naszego kraju. Upragnioną wolność odkupiliśmy morzem krwi, setką tysięcy ofiar. Pokolenia Polaków żyły nadzieją o wolnej Polsce, a ich marzeniom towarzyszyło męczeństwo poległych, tęsknota wygnańców i tułaczka emigrantów. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli nie było cudu, ale nastąpiło zwycięstwo pięknej, bohaterskiej miłości do ojczyzny, która przyniosła nam, Polakom, upragnioną wolność. Szanowni Państwo, święty Jan Paweł drugi przypominał nam, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Trzeba ją stale zdobywać na nowo. Powiedział również: proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, abyście nigdy nie zwątpili i nie zniechęcili się, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Dlatego prócz pamięci o tych, którzy oddali życie za Polskę, winniśmy dzisiaj w naszych sercach pamiętać szczególnie o patriotycznych wartościach. Trzeba sobie zadać pytanie, jak postrzegamy patriotyzm, miłość do ojczyzny, także tej naszej, małej, naszemu sercu najbliższej. Czy powinniśmy pozwalać, aby ktoś mówił o niej źle? Czy nie powinno nam przyświecać wspólne dobro, także naszej gminy? Czy z naszych słów i czynów na pewno wynika miłość do tego, co z trudem codziennie zdobywamy? A przecież wszyscy powinniśmy być dumni z tego, co udaje nam się wspólnie, codziennie zmieniać na lepsze wokół nas.
Wierzę, że Blachownia pamięta o wspomnianych tu słowach świętego Jana Pawła drugiego. Obecność tu i teraz, modlitwa, złożenie kwiatów i zapalenie zniczy jest dowodem umiłowania Polski. Ale każdego dnia wspólnymi siłami, budując teraźniejszość i kładąc podwaliny pod rozwój naszej gminy, wyrażamy swoją miłość do naszej małej ojczyzny. Treść naszej codziennej pracy i tego, co dopiero powstanie, co kształtujemy i na co mamy realny wpływ, jest bowiem prawdziwą miarą tego, w jakim stopniu potrafimy dziś uszanować niepodległość. Dzisiejsze obchody Święta Niepodległości pięknie wpisują się w nasz jubileuszowy rok pięćdziesięciolecia uzyskania przez Blachownię praw miejskich. W ciągu ostatnich miesięcy w różny sposób celebrujemy pamięć o ludziach i wydarzeniach współtworzących mijające półwiecze naszej małej ojczyzny, która jest przecież częścią wspólnego domu, którego na imię Polska. I właśnie o tych naszych blachowniańskich korzeniach powinniśmy pamiętać w sposób szczególny. Marszałek Józef Piłsudski powiedział: naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. W uznaniu szacunku dla tych, którzy przez ostatnie dziesiątki lat współtworzyli Blachownię swoją pracą, aktywnością obywatelską i działalnością społeczną, podczas dzisiejszej uroczystości w Miejskim Domu Kultury uhonoruję w imieniu mieszkańców gminy Blachownia trzydzieści trzy wybitnie zasłużone dla Blachowni osoby, wręczając im podziękowaniu medale i dyplomy pięćdziesięciolecia nadania praw miejskich. Na tą podniosłą uroczystość w imieniu władz miasta i swoim serdecznie Państwa zapraszam dzisiaj na godzinę siedemnastą do Miejskiego Domu Kultury w Blachowni. Szanowni mieszkańcy gminy Blachownia, drodzy uczestnicy dzisiejszej uroczystości, pragnę z całego serca wszystkim tutaj tak licznie zgromadzonym serdecznie podziękować. Dziękuję księdzu proboszczowi Tomaszowi Wronie za odprawienie mszy świętej i wspólną modlitwę w intencji ojczyzny. Panu senatorowi Ryszardowi Majerowi dziękuję za obecność i wspólne obchody dzisiejszego święta. Dziękuję za obecność radnym Rady Miejskiej, druhom strażakom O S P w Blachowni, pocztom sztandarową, delegacjom składającym kwiaty, przedstawicielom placówek oświatowych wraz z dyrektorami. Serdecznie dziękuję wszystkim stowarzyszeniom i organizacjom pozarządowym działającym na terenie naszej gminy, przedstawicielom jednostek organizacyjnych oraz pracownikom Urzędu Miejskiego.
Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy pomogli w organizacji dzisiejszego święta. Szczególnie dziękuję panu Ryszardowi Cierpiałowi za poprowadzenie uroczystości, a naszym najmłodszym mieszkańcom za wykonanie pięknych kotylionów. Serdecznie dziękuję mieszkańcom naszej gminy za wspólne uczestnictwo w obchodach Święta Niepodległości Polski. Życzę nam wszystkim satysfakcji z rozwoju naszego państwa, mądrego korzystania z daru wolności i wspólnego działania na rzecz naszego kraju i naszej małej, blachowiańskiej ojczyzny. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.